Marek Raganowicz, Znikając. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, dlaczego o tej książce nie da się opowiedzieć. To miał być taki suspens. Podobno wszystkie najlepsze youtuberki i wideoblogerki literackie wiedzą o tym, że na początku należy powiedzieć coś zaskakującego. Byłoby super, gdyby to był tylko suspens, <laughs> ale tak naprawdę to poważny kłopot, bo jak opowiedzieć o książce, która wymyka się wszelkim definicjom? Patrzymy na okładkę i widzimy wspinacza na wielkiej ścianie, bardzo skupionego, i można by sobie wyobrażać, że jest to książka o wspinaczce. I nie miałabym nic przeciwko temu, sama jestem wspinaczką, uwielbiam bywać w skałach, w górach i czerpać radość z dotykania ściany. Ale ta książka to coś zupełnie innego. To rodzaj puzzlowej, czasem kompletnie wariackiej układanki myśli, przeżyć, emocji, znaków zapytania, w których skały i bywanie w najbardziej niebezpiecznych rejonach wspinaczkowych, nie tylko w Yosemite, gdzie Marek Raganowicz wytyczał i powtarzał najważniejsze i najtrudniejsze drogi wspinaczkowe, ale także na Alasce, także w górach Karakorum, są w zasadzie tylko pewnego rodzaju tłem i dają jakiś pretekst czy kontekst do opowiadanych historii. Tej książki nie da się przeczytać <laughs> jednym tchem. Ja lubię czytać szybko i znana jestem z tego, że pochłaniam książki. A z opowieścią Marka Raganowicza spędziłam kilka dobrych wieczorów. W zasadzie co rozdział czy dwa, potrzebując przerwy, po to, żeby przyjąć, przemyśleć i jakoś przepuścić przez siebie tę historię. To jest historia bardzo osobista, bardzo emocjonalna. W dodatku porusza chyba najważniejszy problem, którą, którym zaprzątają sobie głowy pisarze, mianowicie problemy związane i pytania związane z wolnością, z samotnością i przede wszystkim z poszukiwaniem własnej drogi. To znikanie to jest rodzaj takiego podążania własnym szlakiem, własną ścieżką, aż do finałowego zniknięcia. Jakie ono będzie? Marek Raganowicz daje pewien rodzaj odpowiedzi na to pytanie. To jest znakomita książka, nie tylko dla wszystkich tych, którzy podziwiają wspinaczy, ale także dla tych, którzy nie mają nic przeciwko, żeby przeczytać mądrą historię o życiu z górami i skałami w tle. Bardzo serdecznie Wam tę lekturę polecam.
Drodzy widzowie, jeśli lubicie nasze opowieści, a dziś opowiadałam Wam o książce Znikając Marka Raganowicza, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał na YouTubie, klikajcie taką ikonkę z boku, dzwoneczek i śledźcie wszystkie nasze kolejne recenzje, ale przede wszystkim czytajcie i bywajcie na stronach Big Book Cafe. Zapraszam!